Często podkreślany przez błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszko. Więc w kontekście tego hasła, te nasze działania, tak jak wiemy, i tutaj dyrektor Mariusz mówił w czasie rekolekcji, ksiądz zresztą, ksiądz Dominik również to podkreślał, że rekolekcje w tym duchu jakby przebiegały. Ja mówię w kategoriach prawdopodobieństwa, ponieważ nie uczestniczyłem, bo akurat mnie w tym czasie nie było, ponieważ byłem bardzo daleko, ja byłem Wolsztyna, ja nie byłem w Polsce. Cóż jeszcze rzec?
Super, dziękuję.
Do 31 marca mamy, to znaczy zaprosiłem oczywiście, wasze gimnazjum do realizacji tego projektu, ponieważ tam była wyraźna sugestia IPN-u, że to powinno być w zasadzie skierowane do młodzieży, żeby młodzież się uaktywniła w tym zakresie poszukiwania pewnych materiałów i propagowania tej postaci, wzbogacania wiedzy, swojej wiedzy o nim, ale również, żeby potem przekazywała na zasadzie pasa, przysłowiowego pasa transmisyjnego innym. Dlaczego gimnazjum numer 2? Ponieważ, jak już Państwo wiecie, młodzież dowiedziała się o tym, ksiądz prałat Antoni Gryczka, zanim wstąpił do seminarium, walczył w Powstaniu Wielkopolskim. Tutaj w okręgu rawickim, jeśli dobrze pamiętam, i dopiero potem, po zakończeniu, po wygaśnięciu powstania wstąpił do seminarium. Nie wiem, czy doświadczenia. Zresztą tutaj pewna analogia jest chyba między nim a księdzem Benedyktem Tomiakiem, który też zanim zdecydował się obrać, biorąc znowu w cudzysłów karierę duchownego, był żołnierzem. Także tutaj jest pewna analogia między tymi dwoma wspaniałymi postaciami. Ponieważ gimnazjum nosi imię, i proszę mnie skorygować, powstańców czy powstańców wielkopolskich.
Powstańców Wielkopolskich.
Tak. Rondo jest Powstania Wielkopolskiego, tak, a gimnazjum numer 2 imienia Powstańców Wielkopolskich. I to tyle. Chyba że sobie coś przypomnę jeszcze. To prawdopodobnie doskonale pamięta księdza jako dziewczynka, rzecz jasna.
Tak, jako dziecko pamiętam księdza Gryczkę bardzo.
Chciałem się tu głównie właściwie chciałem zaapelować do pani. Zresztą będzie w ogłoszeniach parafialnych. Do tej pory jeszcze nie było, no, ale były rekolekcje. Myślałem, że może teraz, ale widocznie proboszcz odkłada, zresztą tamten proboszcz tak samo. Będzie w lokalnej prasie apel do mieszkańców, do parafian o dostarczenie w miarę możliwości pamiątek związanych z księdzem prałatem Gryczką, to znaczy zdjęć, jakichś może dokumentów, listów, obrazków komunijnych z podpisem księdza prałata Gryczki, ponieważ, tak jak dyrektor tutaj wspomniał, zapomniałem o tym powiedzieć, rzecz istotna, ważna, taka Przygotowująca do tej uroczystości. 11 września przypadnie kolejna rocznica śmierci. Ksiądz prałat Gryczka zmarł w 1959 roku. I tego 11 września chcemy dokonać otwarcia wystawy. No ale żeby wystawę zrealizować, to trzeba mieć eksponaty, prawda? I bardzo liczymy na parafian jednej i drugiej parafii, bo wiadomo, że wtedy była tylko jedna parafia, żeby sobie ludzie naprawdę odnieśli się do tego z taką pełną atencją i żeby te pamiątki dostarczyć, ponieważ to wymaga czasu, bo jeśli będą małe zdjęcia, podobnie jak z wystawą poświęconą księdzu Teodorowi Lerchowi, to trzeba odpowiedniej obróbce poddać, powiększeniu i tak dalej, i tak dalej.
Tylko jedno.
To wymaga czasu, a okres wakacyjny, wiadomo, że to jest tak zwany okres ogórkowy, mniej się wtedy pracuje, bo mniej się chce pracować, raczej na słońcu się człowiek wtedy wygrzewa. Także jeśli taki apel się pojawi, czy już teraz na przykład pani już wie o tym, więc można tak do parafii, pani należy do tamtej parafii, tak?
Tak,
No, tam już jest uprzedzona pani Kuloszowa, to wszystko będzie do zwrotu oczywiście, jeśli pani ma oczywiście jakąś pamiątkę.
No na pewno starsi ludzie na pewno nie jedne pamiątki mają, bo nawet dla rodziny, które mają, to czynią pamiątki różne, nie?
Tak, tak. To głównie jest do Tak, tak.
Więc na pewno nie jedne z księdzem
Ja wczoraj od wspomnianej tutaj pani doktor Elżbiety Wojcieszyk z IPN-u Poznańskiego otrzymałem dokument potwierdzający, że ksiądz prałat Gryczka uczestniczył w tak zwanym tajnym nauczaniu w czasie wojny. Jest ksero tego dokumentu. Wszystko to chcielibyśmy, żeby na tej wystawie się znalazło. Na pewno dla starszego i średniego pokolenia to będzie taka retrospekcja i cofnięcie się w czasie i zadziałanie pewnie na uczucia, ponieważ no, tak jak się zorientowałem, to ksiądz prałat Gryczka no, ogromnym autorytetem cieszył się w Wolsztynie i naprawdę warto go chyba.
bardzo, bardzo.
Poza tym sama intencja, jak Państwo, młodzież oczywiście może mniej, ale starsi doskonale pamiętają, że no były czasy, gdzie o tego typu ludziach nie mówiło się, nie wolno było, prawda?
Nie było wolno.
Teraz naszym obowiązkiem jest, powstała pewna nisza, którą trzeba, tą niszę trzeba wypełnić i będzie to na pewno też przyczynek do historii naszego miasta i nasze pewne uzupełnienie, bo się o wszystkim pisało, prawda, eksponowało się zasłużonych działaczy PZPR-owskich, natomiast nie pokazywano sylwetek duchownych.
Znaczy myślę...
Zasłużonych ludzi kultury, ludzi zasłużonych patriotycznie, kulturowo, edukacyjnie, no i przede wszystkim religijnie, prawda?
Jeszcze żyje.
Tak?
Tak, to jeszcze żyje. To jest nasz, mój szwagier stryj Tylko że on leży w ruinie, nie? To był ostatni prezes Młotki.
Szanowni Państwo, ja myślę, że tu będziemy jeszcze sobie, jest okazja, naprawdę jest o czym rozmawiać i to będą długogodzinne rozmowy, ale teraz troszeczkę chciałem tutaj też naszemu panu Robertowi oddać głos, który też tu w imieniu naszej szkoły też zajmuje się księdzem Antonim Gryczką. I panie Robercie, czy pan będzie opowiadać, czy ktoś?
Nie, no to powiemy tylko.